Idealnie przyszedłeś. Mm, bronimy się, nie uwierzysz, w końcu.
Bro- bronimy, tak, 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 w końcu.
Wziąłem doka jakby coś.
Spoko.
Jakby Filowi czterysta dwadzieścia, kurde, puls spadał, to mu mogę tam jeszcze szprycę wcisnąć.
<laughs> No.
Reinforce the area. Hostiles regrouping.
Nie znam tej mapy, my jesteśmy w, w ciemnej D, czy w D, w takiej D? Patrz, masz jeszcze ten? Tu brakuje jednej.
To?
Do, żeby zamknąć tam. O kurde, to jesteśmy...
Gdzie? Gdzie, gdzie?
Tu, tu, patrz, tu.
Tu?
Hostile insertion.
Dobra.
Prepare to engage.
Wzmacniam.
Czyli mamy okno, tu mamy ścianę, super, dobra. A czemu on tu nas tak zamknął? Jak ja będę ratował ludzi jak ten? Powiedz mi. Wejdą tylko oknem, no bo tutaj nie mają jak. Chyba że się przepalą, wiesz? Tu są nasi, to ja tak okienko bym obstawił. O, patrz gdzie jestem, na narkotykach. To są narkotyki, nie?
Nie.
Shit.
Three enemies left.
Po knykciach?
Ja.
Był bezpieczny, w oknie nic się nie dzieje, nuda.
The threat has been eliminated.
No i bomba. Mów co wiesz, a czego nie wiesz, to i tak mi powiesz.
Hostiles regrouping. Secure the area.
A, patrz, ktoś też na to wpadł, że to można zamknąć. O, to ja tu zamknę.
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
To my na samej górze jesteśmy, zobacz.
No.
Dobra. Pozamykane. Aha, tam za blisko okna nie siedź, bo tam jest ładunek podłożony. Ja nie wiem, czy jak on nie wybuchnie, to żeby ci nic się nie stało.
Który ładunek? Gdzie?
Tu z tyłu przy oknie jest ładunek, zobacz, ka kapka potem podłożył, także możesz oberwać nim.
A, dobra, masz rację, ja, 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 ja. Prawda.
Ale szmalu lata, widziałeś?
Ja, ja.
Puls sprawdza tętno. God damn it.
I leży.
Czekaj. Nie żyje?
Nie.
Hostiles neutralized.
Szkoda. Go podniósł.
Hostiles regrouping.
Wyszedł.
Secure the hostage.
Debil.
Co?
Wyszedł.
A czemu wyszedł?
Wiem. Mamy szansę to obronić. A nie, nie wyszedł.
Nie żyje.
Keep the hostage safe. Hostiles approaching.
Uważaj, ale tam moja bomba leży, nie?
No podłóż to. Jaki kurde on głupi jest.
Be advised, Op four has visual on the hostage.
A skąd oni strzelają? To niech przyjdą, bo to bez sensu.
Three hostiles left.
O kurde, tarczownik zszedł, ale debil zszedł inaczej. <laughs> Kurde, nie mogłem go zabić, ale jajca.
Dobra.
Hostiles regrouping. Secure the area.
Oni tutaj przy tej tarczy się klinują, wiesz? <laughs>
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Która to...
Ja
A, czwarta.
mam pokój z wrogami, nie? E, z tym, z...
Coś u góry chyba biega, czy na dole? Nie wiem, teraz zgłupiałem.
Po waszej stronie.
Na dole. O cholera.
Op four has eyes on the hostage.
O kurde. Co to wybuchło? Czekaj. O fuck! Leżę. Poczekaj, podniosę się.
Leżę.
O kurde! Nie, nie, nie tego!
O kurde.
Zabił mnie swój, ale dobra, trudno.
Mamy to? Co, on cię zabił?
Reinforce the area.
Ja, ale to no nie jest jego wina, nie mogę tak powiedzieć.
Hostiles regrouping.
Mhm.
Damer.
Nie, to już nie ma sensu tam. <clears throat>
Hostile insertion. Prepare to engage.
Kurde, nie wiem gdzie, tu chyba.
Dobry pomysł.
Oni się skupią na nim. On tam przez minutkę będzie, trzydzieści sekund będzie żył. Tylko że mi tu ściany nie wyłożyli.
Op four has twenty on the hostage.
Ale street! O fuck, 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 fuck. O nie. Łajdaku jeden. No nie teraz! Kurde.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
O, ha, dobra.
<laughs> Patrz, skurwysyn, nie?
No. <clears throat> A już się przebijali z boku, słychać, nie?
Ja.
<clears throat>
No trudno, ale powtarzałem.
No. Fajnie, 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 fajnie. Fajna rozgrywka była. <clears throat> Jeszcze raz, zdecydowanie. Teraz się uda, nie? No, za szybko tamta dwójka padła, wiesz?
To prawda.
Ale wiesz, też nie będę negował, bo ja też szybko czasami padam. Gra, gra się jak się gra, nie? <clears throat>
Róg y, powinien położyć kamizelki.
Tak, to prawda. I co jeszcze by się nam przydało? Bandit niech god moda położy.
<laughs>
A nie, to moja działka chyba, co?
Ja.
Reinforce the area. Hostiles regrouping.
Mamy kamizelę.
Od razu wszyscy. <laughs> Jak to wyglądało? Czterech dopadło typów.
A jak przy tym windole bym po postawił na przykład ten, to jak oni by tu wskakiwali?
Keep the hostage safe.
Mieliby problem, to jest dobry pomysł.
Hostiles approaching.
Co?
Mieliby problem, to jest... to jest...
Ale widzisz, nie postawię, tylko ja nie wiem, czy... E, jest problem. Problem jest taki, że nie postawię. E, ja... Ale oni nie będą wysyłali nam tych dronów. Kurde, jak tu postawić to? Chyba postawiłeś to, o właśnie i... Kurde. <clears throat> Tu nie mamy zabezpieczonego, wiesz? Tu, tu, tu.
Dobra, dobra, ja, ja nic nie postawię. A tam są nasi.
No, ale to... Jakie miejsce, kurde, to jest do kamp kampienia.
Hostiles regrouping. Secure the hostage.
E, patrz, nawet nie strzeliłem.
Ja też. Nie, ja, przepraszam, ja postrzelałem w ścianę.
Czekaj, przesuń się.
Tu jest dziurka taka na kampienie, wiesz?
Dobra.
Taka zajebista.
No.
Tam są schody na dół, dobrze to widzę, tak?
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Ale oni już tam na schodach są, także luzik, co ja tam mam strzelać, ty mi powiedz. Chłopaki biegają. Fragować chcą. Może i dobrze. Dojdziemy do końca dzięki temu. Aczkolwiek ktoś ma bardzo mało życia. Ruki, nie?
Ja. Róg.
Róg.
Mad Mox sześć, czy co to?
Gdzie? Gdzie palą? Nie, tylko nie wstawaj, Marcin, nie wstawaj, błagam cię.
Dobra.
Dobra. Dwóch wrogów, jeden. I pozamiatane pewnie będzie. Dobra. Nie strzelam. Boję się, wiesz co, naprawdę, że swojego kropną.
Tak.
Oni tak biegają. <clears throat> To nie ma sensu, wiesz?
Kurwa.
Trzeba poczekać, aż zginą. Już jeden padł, tak?
Hostiles regrouping. Secure the area.
Szkoda. No dobra.
Hostile insertion. Prepare to engage.
Dobra, róg poszedł na schody. Hm, cisza taka, no co jest? Gdzie? Weź ten odbyt, kurde, no i wlazł mi między... Tył, tył, tył.
Dawaj.
Op four has eyes on the hostage.
Tarczownik.
Mamy go.
O kurde, ale żeśmy się na, chyba porzeźnicili nawzajem, co? O, o. Astmatek.
Hostiles eliminated.
Poszedł.
Ty, strzeliłem chyba w ciebie, stary, tak mi się wydaje, wiesz?
Nie, nie, nie. O, czekaj, czekaj.
Hostiles regrouping. Secure the hostage. Hostage revived by operator.
O nie! Co robię?
Co zrobiłeś?
Prawie chciałem usunąć barykadę.
Dobra.
Będzie to będzie.
Jak ktoś padnie i zauważysz, to, to mów, nie?
Keep the hostage safe. Hostiles approaching.
Nie mogę. Nie można tego zamknąć? Czy nie chcemy tego zamknąć?
Możemy, tam jest moja bomba w razie czego.
A. Biegną. Ale tupią. Tylko żebym się zaraz z Mad Moxem dogadał, kurde, żeby mi nie wybiegł, wiesz? Co to? Ja. Pojechali go.
Totalnie.
O.
Okno.
Tu czysto. Schody. Ilu? Trzech. O fuck, poczekaj.
Czekaj, chwilę leży, nie możemy go podnieść jeszcze.
O ja nie trafiłem, ale ze mnie głupia cipa.
Dobra.
Nie trafiłem go, czaisz? Jeden.
Hostiles neutralized.
No i bomba.
Kurwa idiota, wszedł mi kurwa prosto. Nie
Phil?
Reinforce the area.
mogłem strz...
Hostiles regrouping.
Phil?
Ja strzeli...
Nie, no oni kurde tak latają, wiesz co, naprawdę, ja się bałem, że ja odstrzelę tu któregoś. Wiesz co, ja wezmę i tu sobie zatkam teraz.
Kurwa, mam, nie mamy żadnej kurwa. A dobra, czekaj.
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Jakbyś podniósł, to byś mógł tą dziurę tam zamknąć. Ja nie wiem, czy to chcesz to zrobić.
Którą?
No jakbyś podniósł uzupełnienie, to tą dziurę tam naprzeciwko zamknąć.
Którą dziurę?
Tamtą, tu, tu, co oni wysadzili.
Okej.
Czy, czy nie chcemy?
Kurwa.
Nie, nie, nie idź, poczekaj, poczekaj, cofaj się.
Dobra, co? Cofam się.
Na kuckach się cofaj, bo cię trafię.
Dobra, dobra, dobra. Jest moja bomba.
Ty na dole, ja u góry. O, o kurde, tarczownik nie został? Granat, granat!
Jest granat.
O fuck!
Tarczownik leży.
O kurde.
Boku, no.
Ładuję, ładuję, ładuję. O fuck.
The threat has been eliminated.
Dobra.
Mamy.
Jest. <laughs>
Ale kurde, ale już ten tarczownik troszeczkę już cykałem, ci powiem.
Ja. Well done all.
<laughs>
Ładnie poszło. Jak?
Jeszcze jestem w połowie dziewiętnastego levelu.
No to ładnie. To gramy. Aż będzie dwudziesty i wtedy zagramy na ten czymś.
Danwik. Brzmi zacnie, będzie kosił, mówię ci. Ale fajne są, są, te, są, są te ustawienia, wiesz, że ty kucasz, a ja u góry, wiesz?
O, klas. No, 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 no pewnie.
Tylko z- zawsze się boję, że, że wstaniesz, nie?
Też wstanie.
<laughs> No i wtedy koniec, hedzik idzie. I to taki cudny ci powiem. Nie ma znaczenia, gdzie zacznę. No i Danwik mi się już podoba, zobacz jaką postać wybrał.
<laughs>
Pomału, nie śpieszymy się, oni przychodzą w zasadzie, nie? Usłyszą atak, to przychodzą. No mój plan ch- chyba dobry jest mój plan, co czy nie?
Oj. Dobra, dobra.
Eliminate all hostiles.
Napiję się przed akcją?
Work as a team.
Just like old times.
Chodź, trzymamy się w grupie. Idziemy z tym.
No to jak on bierze to okno, to ja biorę to okno, nie?
To ja biorę to okno. <laughs>
O kurde, ale strzelam jak cipka. Ale ktoś strzela lepiej niż ja. Ale ładnie wyszliśmy tym oknem, ci powiem.
Pewnie, że tak. Gdyby jeszcze mój gracz tylko pierdolił, że wrzucił we mnie granat, to by było pięknie.
No ale może... O cholera. Może chciał ci coś powiedzieć.
O.
Kto leży? Idę do niego. O fuck.
Ten.
Słabo mi, słabo mi. <clears throat> Podnoszę. Dostał?
Leży, leży.
Poczekaj, mam granatnik. Chodź, idę przodem. O fuck! Dobra, ale poszło mi.
Padłeś?
No, dostałem, ale na... O kurde, na linii ognia.
Dobra.
O kurde, uciekaj.
Dobra, dobra, to nie jestem ja. Zajebało mnie.
Co cię zajebał? Ja?
Nie wiem, nie wiem. Chyba nie.
Terrorysta. Czterech.
Nie. Enemy.
O fuck, ale flash. Shit happen widzę. Shita widzę.
A macie dwóch tylko, nie?
Dobra. Ale musimy poczekać na nich. Oni przyjdą. O cholera. To niedobrze, że ja tylko zostałem.
Jednego. Jest was dwóch. O, musisz. Musisz.
Op four eliminated.
Pięknie.
Friendly mission success.
Hua!
Ja.
<clears throat> Niezbyt być subtelny i tupał głośno.
Ja. Ile tam, ile?
Czekaj, zaraz zobaczymy. <laughs> Trzy czwarte.
Dobrze.